Tym razem w programie Twoja Rola odwiedzimy gospodarstwa demonstracyjne, by odpowiedzieć na pytania, jaka jest ich rola i co mają do zaoferowania. Różnią się wielkością, kierunkami produkcji, sposobem organizacji pracy. Gospodarstwa demonstracyjne to takie, które odwiedzają różni goście, a tym razem dwa z nich odwiedziła nasza kamera. Weronika Rybińska imała się różnych zajęć, aż dziewięć lat temu wspólnie z mężem kupili gospodarstwo. We wsi Góry Lubiańskie początkowo pani Weronika uprawiała warzywa i lawendę, później sprowadziła tu kozy i zajęła się produkcją serów, nie tylko z lawendą.
Miałam już pewne doświadczenie również w serowarstwie. Stwierdziłam, że krowa to jest zbyt wielkie dla mnie zwierzę, ponieważ byłam sama na gospodarstwie, mąż jeszcze jeździł gdzie indziej do pracy i wymyśliłam sobie, że przyjadą dwie kozy. Oczywiście życie pisze swoje scenariusze i zamiast dwóch kóz przyjechało osiemnaście, całe stado.
I tak zrodziła się miłość do kóz, a później pomysł na główny kierunek produkcji.
Nie mogę być hodowcą i każdemu mówię, że ja nie jestem tak naprawdę hodowcą, ponieważ mam zbyt miękkie serce i strasznie przywiązuję się do zwierząt. Zabraliśmy je z takich no, nieciekawych warunków, dlatego całe stado przyjechało. Zimą, kiedy były mrozy po minus dwadzieścia pięć trzydzieści stopni. Pół roku zabrało nam to, abyśmy doprowadzili te zwierzęta, które przyjechały, do najlepszej kondycji, jaka może być, i obecnie po tych kilku latach wciąż jest to podstawowe stado, które, które przywieźliśmy niemal w stuprocentowym składzie. Także mogę powiedzieć, że to jest nasz sukces.
To nie jedyna opowieść, którą pani Weronika chce się dzielić. Przede wszystkim chce edukować tych, którzy do kozich serów podchodzą z pewnym dystansem.
Mitem jest to, i trzeba to obalać, że kozie sery muszą capić, tak to nazwijmy. Cap to jest dorosły kozioł w pełnej gotowości rozpłodowej, więc to nie jest nic obraźliwego, jak tak mówimy. Jeżeli mówimy o capieniu, czyli wydaje się ten specyficzny zapach, kiedy jest stanówka, okres krycia, I przenosi się to na mleko kozie, jeżeli nie zachowamy higieny.
Ten mit sprawia, że część osób nie chce nawet próbować kozich serów, dlatego choć ich popularność rośnie, to zainteresowanie tymi produktami jest marginalne.
To jest taka główna myśl tego, abym edukowała osoby, które chciałyby spróbować kozich serów, nie bały się tego, aby przekonały się, że jednak kozi ser może być miły, smaczny, słodki, sympatyczny w smaku i wcale nie musi być tego koziego zapachu, takiego specyficznego kozła w serach. Dlatego też uważam, że edukacja jest bardzo ważna.
Okazją do edukowania i dyskusji na temat różnych aspektów tej produkcji jest przyłączenie się do Krajowej Sieci Gospodarstw Demonstracyjnych.
Powstała z inicjatywy Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie przy ścisłej współpracy z szesnastoma wojewódzkimi ośrodkami doradztwa rolniczego. I my jako Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego koordynujemy tę pracę tutaj na terenie naszego województwa.
Krajowa Sieć Gospodarstw Demonstracyjnych jest budowana od roku. Na Warmii i Mazurach przystąpiło do niej jedenaście podmiotów. Są wśród nich rolnicy indywidualni, jak i przedsiębiorstwa.
Jest to, można powiedzieć, żywy twór, który cały czas będzie się rozwijał i kolejne gospodarstwa będą zapraszane, jak również same gospodarstwa, jeżeli czują potrzebę, właściciele tych gospodarstw czują potrzebę podzielenia się jakimś swoim rozwiązaniem, swoją ideą, to również sami mogą zgłaszać się do naszego ośrodka.
Jako gospodarstwo demonstracyjne sądzę, że mogłabym mocniej edukować ludzi, którzy chcieliby zobaczyć, jak wygląda hodowla ekologiczna zwierząt, bez przymusu, z wolnym wypasem, wybiegiem, że można się nabiegać i to jest świetny sport.
I że to, jak żyją kozy, wpływa też na mleko, które dają.
Nie nastawiam się też na jakieś ogromne zyski mleczne. Hodowla ekologiczna powoduje to, że mamy też uszczuplony zasób pasz, które otrzymują zwierzęta, co wpływa oczywiście, uważam, na jakość i w ogóle specyfikę mleka, a później na jakość serów.
Jak zaznaczyliśmy na początku programu, w Krajowej Sieci Gospodarstw Demonstracyjnych jest miejsce dla każdego, małego i dużego, ekologicznego i konwencjonalnego. Każdego rolnika, który chce przekazać swoje doświadczenia, ale też dowiedzieć się czegoś, co pozwoli mu poprawić coś w swoim gospodarstwie. To już Wielki Łęck i rodzinne gospodarstwo państwa Trąbczyńskich.
Przejąłem gospodarstwo w dwa tysiące dziesiątym roku po rodzicach. E, oni już e, po części ukierunkowali e, gospodarstwo na produkcję mleczną. E, jeszcze, jeszcze była utrzymywana trzoda chlewna, ale w momencie przejęcia gospodarstwa e, została zlikwidowana.
Kolejne pokolenie chętnych do przejęcia gospodarstwa, jak widać, już rośnie. By było co przekazać dzieciom, państwo trąbczyńscy stawiają cały czas na rozwój. Obecnie utrzymywane jest tu sto sześćdziesiąt sztuk bydła, z czego siedemdziesiąt to krowy dojne. To ten kierunek wyznacza tu też kierunki upraw. Na sześćdziesięciu pięciu hektarach rosną głównie rośliny na paszę dla bydła.
Siejemy dwadzieścia hektarów kukurydzy, około dwudziestu hektarów zboża i, i, i resztę to są użytki zielone. I całą produkcję przez, roślinną przeznaczamy na, na skarmianie dla zwierząt.
Przy takiej produkcji nie można też obyć się bez odpowiedniego parku maszyn.
Staraliśmy się e, o dofinansowania z Unii Europejskiej, no i skorzystaliśmy z kilku działań, także mówię, udało się, udało się ten park maszynowy właśnie e, dosyć odmłodzić.
Produkcja mleka na taką skalę oznacza ciągłe inwestowanie, ale i konieczność odpowiedniego bilansu między kosztami produkcji a ceną mleka w skupie.
Wiadomo, że tak jak w każdej działalności są górki i są dołki, a teraz jest właśnie taka niepewność, w którym to kierunku pójdzie. Wszystko strasznie, strasznie koszty poszły w górę.
I jedno i drugie w pierwszym półroczu tego roku bije rekordy.
Nie jest wzrost proporcjonalny ceny do kosztów produkcji.
Radzenie sobie w takiej sytuacji wymaga od rolników wiedzy, nie tylko tej z zakresu podstaw ekonomii.
Staramy się dokładnie kalkulować, z czego możemy zrezygnować. Ograniczamy, właśnie u nas jest produkcja dosyć duża zwierzęca, to, to też w tym roku trochę zmniejszaliśmy właśnie nawożenia mineralne, a, a bardziej tyl-, tylko na organicznym.
Bycie gospodarstwem demonstracyjnym to też okazja do poszerzania tej wiedzy.
Z korzyścią dla mojego gospodarstwa jest to, że właśnie też ja mogę zaczerpnąć jakichś nowości, innego spojrzenia właśnie na świat, rozmowa z doradcami. Wiadomo, że człowiek wszystkiego nie wie i, i musi się nauczyć i pracownik P D R zaproponował mi e, uczestnictwo właśnie w takich działaniach.
Sieć gospodarstw demonstracyjnych niejako stara się, aby wszelkiego rodzaju kwestie pokazywane w gospodarstwach były jak najbardziej aktualne, realne, aby rzeczywiście ten odbiór ze strony odwiedzających takie gospodarstwa rolników był jak najlepszy.
Zagadnienia do rozwiązania mogą zgłaszać sami właściciele gospodarstw należących do sieci.
Też myślałem, że fajnie by było coś, jakaś demonstracja z trwałymi użytkami zielonymi, żeby coś, coś w tym kierunku zmienić.
Bo to też ma znaczący udział w żywieniu bydła i wpływa na wydajność krów.
Teraz właśnie te technologie podsiewu są różne, różne mieszanki, to, to, to się zmienia. Przy uprawie zbóż Jest to tak jakby na wyższym poziomie, że już jest wdrożona technologia ochrony czy, czy nawożenia. To właśnie było dużo takich spotkań na ten temat, a właśnie tak z trwałymi użytkami zielonymi myślę, że jest jeszcze sporo do zrobienia.
To pokazuje, że tematów do dyskusji podczas spotkań w gospodarstwach demonstracyjnych raczej nie zabraknie, nie tylko na regionalnym forum.
Sieć gospodarstw demonstracyjnych, pomimo że jest koordynowana niejako z pułapu wojewódzkich ośrodków doradztwa rolniczego, to oczywiście zakłada się, że będzie służyć również wymianie międzywojewódzkiej, jak również międzynarodowej.
Bo w rolnictwie wiedzy nigdy dość.
Gospodarstwa demonstracyjne spełniają bardzo ważną rolę w transferze wiedzy. Pracując na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim prowadzimy bardzo różnorodne badania z zakresu chowu, hodowli zwierząt, żywienia zwierząt, warunków utrzymania i dzięki takim gospodarstwom możemy po pierwsze, współpracując z nimi, prowadzić również badania bezpośrednio w gospodarstwach, ale również nasze pomysły przenosić do tych gospodarstw, wprowadzać i sprawdzać, czy nasze pomysły, nasze rozwiązania znajdują odzwierciedlenie w potrzebach rolników, hodowców. Transfer wiedzy bezpośrednio do gospodarstw umożliwia nam sprawdzenie naszych wyników, naszych e, pomysłów. Jednocześnie bezpośrednie rozmowy z rolnikami, hodowcami pozwalają nam nakierować nasze badania na rzeczywiste potrzeby, które e, są. Ta wiedza jest przekazywana w takich ośrodkach również e, szerokiemu społeczeństwu, bo ten transfer wiedzy też może odbywać się w stosunku do młodzieży, do dzieci, które odwiedzają takie między innymi gospodarstwa, jakie tu mamy w Kortowie, i też przekazujemy tą najnowszą wiedzę na temat warunków utrzymania, chowu, hodowli zwierząt właśnie do tych osób, które nie są bezpośrednio związane z gospodarstwami, nie są związane bezpośrednio z rolnictwem.
W kolejnym programie Twoja rola. Nieoczywiste i zaskakujące pomysły na działalność pozarolniczą. Do usłyszenia za dwa tygodnie.